Witamy w naszym serwisie informacyjnym. Co nowego w Mszanie Dolnej? Z ostatniej chwili. Jak się dowiadujemy, prezes sprzedał swoją limuzynę. Łączymy się z naszym korespondentem. Tomku, czy mnie słyszysz? Tak, Maćku, to prawda. Prezes sprzedał swoją limuzynę. Limuzynę prezesa sprzedano wraz z telefonem pokładowym zawierającym prywatne es em esy kierowane do szefa PiSu. I to nie wszystko. W schowku limuzyny znaleziono części damskiej garderoby. Dziękuję, Tomku. Zapraszamy teraz na satyrę Maćka z Mszany Dolnej. W dzisiejszym programie satyry Maćka z Mszany Dolnej witamy pana prezesa. Panie prezesie, komentarz w sprawie limuzyny i telefonu pokładowego.
No, ktoś nie dopatrzył.
A co na temat bielizny damskiej znalezionej w schowku?
No, nie mam z tym nic wspólnego. To należało do mojego kota Alika.
A teraz zapraszam Państwa na naszą kuchnię lekką, łatwą i smakowitą. Dla tych z Państwa, którzy lubią gotować, którzy lubią jeść i którzy chcą zrobić to lekko, łatwo i smakowicie, proszę sprawdzić mój YouTube z kuchnią polską po świecie.